Hejka! Jest odcinek Slendera z kamerką, oczywiście nie ma nic na... Obraz macie tam. A nagrywa Protypex, czyli kogucik.
Hello.
Dobra, Slendera mam otwartego już. Weźcie się, kurde, ej, ta myszka mi tak dziwnie chodzi. Ej, ta myszka tak dziwnie mi chodzi.
Ej, poczekaj, weź na chwilę zapauzuj, bo muszę ogarnąć kamerkę, bo nie... Dobra, teraz możesz jechać.
Czekaj, jak coś to wezmę jeszcze Gamma Adjuster.
Adjuster. Okej. Cholera, już słyszę te dźwięki chamskie.
Weź mnie nie wkurzaj, człowieku!
Tak, nie wkurzaj mnie, człowieku.
Widać dobrze, czy nie?
No, tylko może...
To czekaj.
No dobra, spoko jest.
Czekaj, jeszcze trochę rozjaśnię. Teraz już powinno być idealnie. O!
O, teraz jest wywalenie w kosmos, ale trochę.
O kurwa. Ale nie, tu będzie tak Slendera widać. Nie, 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 nie!
Ech. No, trochę.
Tu będzie tak Slendera widać.
Dobra, weź default. Ja sobie jakoś dadzą radę sobie obejrzeć, chyba że YouTube przyciemnia ostro. Właśnie nie wiem, czemu teraz mam ciemniej niż wcześniej obraz. Taki bardziej niebieski jest, wiesz?
O nie, to jest to wielkie drzewo. Kurwa. Tam co?
Kurwa, nie widać.
On tam jest, on tam jest.
Tak?
Nie widzisz go? On tam jest.
Przecież tam jest kartka, a nie Slender. Co ty mówisz, człowieczku?
Tam jest, ale tam idzie indziej, to bardziej na prawo. Tam daleko widzę jego głowę.
To jest kartka następna, a nie Slender, nie sraj tutaj.
Ale... A może... Czekaj.
Ej, wiesz co, poczekaj.
Can't run.
Daniel, włączysz na chwilkę pauzę?
Co?
Włączę flesza i wtedy będzie...
Weź!
Okej, dobra, graj.
Ja się nie sram.
Graj już.
Can't run.
Mhm, nie strasz się.
Weź! Ja wyłączam te dźwięki, ja wyłączam te dźwięki. Nie, nie, ja się patrzę w ziemię. Ziemia mi pomaga, patrz, patrz. Rozum, rozum, rozum. Gdzie ja idę?
Ale zaraz będzie sraka na uszach.
No, uwierz mi, że tak. O nie, to jest ta ciężarówka.
Kurczę, nie mam jak objąć zarazem ciebie i ekranu, wiesz? Przejdę się po chacie. O, teraz jakoś będzie widać.
Ale tu będzie Slender.
Nie będzie Slendera, nie srój się.
Co tu pisze? No, no, no.
No, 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 nie, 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 nie. Tam jest kartka, tylko że jej nie będziecie widzieć.
Nie, nie, ja to przestaję, ja przestaję, nie, ja nie mam...
Nie rób pauzy!
Nie!
Nie bądź babą, graj!
Kurwa. Dlaczego to ty powiedziałeś? Włączę światło.
O kurwa. Dawaj, jedź bez światła.
Nie, bo wtedy on mnie złapie od razu. On chodzi między drzewami, widziałem na modzie Slender.
Na modzie Slender.
No jest taki mod do Minecrafta.
<laughs>
No seryjnie od sierpnia któregoś tam. Ej, no ty, ja muszę iść tam tą drogą.
Kurwa!
Włącz światło, bo cię zje. Slender cię zje.
Weź mnie wkurzę, ja mam słabe nerwy.
O, sorry.
Potem jest.
To po co tam idziesz, skoro on tam jest? I jeszcze wiesz, że on tam jest, to po co tam idziesz?
To jest taka debilna gra.
Ty, dobra, powiedziałbym coś, ale... Kurde.
Robię z tego kurwa serię, ale chuj, ja nie. Teraz będą odcinki z monitora, a w rogu będzie kamerka, jak się sram. I teraz to może być na słuchawkach, a nie na takim wielkim, gdzie będę widział jego twarz. No już mam ciar na plecach, kurwa.
A nie, na takim wielkim. A!
Na początku odcinka dam jeszcze napis, że to jest 18+. Oczywiście ja nie mam 18+, więc to jest takie dziwne. Czekaj, muszę się podrapać. Bo już naprawdę mam takie ciarki.
Taki tam szympans.
Mam takie ciarki na plecach, o kurwa. Nie no. Ja się tak tym jaram. W ogóle, która jest godzina?
On tu zaraz będzie. I daję coś, on jest w moim domu.
Czekaj, ja próbuję nogę.
Żartuję.
Ty, ja tam widzę jakiś budynek. A nie, to płot. Ej, no ja się muszę odwrócić.
To się odwróć. Sorry.
O nie, o nie, o nie, o nie! Patrz, patrz, patrz tam. Ej, on mnie złapał, czy co?
Uciekłeś mu jebańcu.
Nie, nie uciekłem. Ej! Aaaa! Co to jest? Ja pierniczę, przegrałem na dwóch kartkach, to ogarniasz? Kurwa. Chuj.
To co, już koniec, nie? Lecimy na trening.
No, to może coś jeszcze tego, trzeba będzie nagrać jutro. Jutro nagrałem może z Spice.
Moja mama jutro będzie, więc...
Pojutrze. Czekaj.
Ale ci jutro oczy trochę.
Ale w Sylwka trzeba będzie nagrać to. Sylwka przyjdzie kilka osób i będzie.
Ale będzie biba.
Tak, kilka będzie, jasne.
Ej, Daniel, wiesz, że my nagrywamy jakieś razem 5 minut?
No to co? Gościu nagrał odcinek 1,5 minutowy, bo przegrał na innej kartce. Okej, to na tyle z gry Slender. Cześć, trzymajcie się, hej i komentujcie, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę mile widziane dla mnie i dla Kogucika.
Nara!